Za 20 minut południe, Alina Frejusz. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i witam mojego gościa, którym jest prezes Powiatowego Centrum Medycznego Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Szpitala Powiatowego w Wieruszowie, pani Eunika Adamus. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Pani prezes, dzisiaj przyjechała pani z certyfikatem Rzetelni w ochronie zdrowia, z piękną statuetką do naszego studia. Jest się czym pochwalić. Wystartowali Państwo w konkursie i zdobyli jedną z najwyższych nagród w państwie. Był to konkurs ogólnopolski, ale zacznijmy od początku. Proszę mi powiedzieć, jak to się stało, że wieruszowski szpital w ogóle wystartował w tym konkursie?
Żeby aplikować do tej nominacji, musieliśmy mieć 2 lata prowadzić działalność biznesową. Ponieważ w tym roku we wrześniu jest 3 lata działalności, więc mogliśmy dopiero wystartować w tym roku i wypełnić obszerną ankietę.
A miała Pani już ochotę wcześniej wystartować?
Miałam oczywiście, ale nie było się czym pochwalić. Był jeszcze wtedy SPZOZ.
Rozumiem, a teraz jest się czym pochwalić. Świadczą o tym te certyfikaty, które leżą u nas w studiu. Państwo również je zobaczą na naszej stronie internetowej. Ale my wrócimy do tematu. Wiem, że Pani musiała wypełnić ankietę. Była to dość duża i obszerna ankieta. Jakie pytania zawierała?
Pytania dotyczyły całej działalności naszego szpitala. To znaczy była oceniana innowacyjność, współpraca z gminami, współpraca z powiatami. Były również inicjatywy nagradzane związane. Myśmy na przykład zorganizowali Dzień Dawcy, to również było wysoko punktowane. Następnie była oceniana ochrona środowiska naturalnego, zakażenia, w jaki sposób sobie radzimy z zakażeniami szpitalnymi.
Była mowa także o współpracy z samorządem powiatowym?
Oczywiście tak, nam udaje się współpracować. Ja oceniam bardzo dobrze, myślę, że pan starosta również i również robimy wspólne projekty.
Wiem, że szpital na tym nie poprzestanie. Są ambicje większe.
Oczywiście to tylko ta nominacja i zdobycie certyfikatu i statuetki w jakiś sposób dodało mi skrzydeł, że w dalszym ciągu będziemy aplikować o podobne ogólnopolskie nagrody, dlatego że uważam, że to jest promocja naszego powiatu wieruszowskiego, który jest maleńki, również szpitala, który jest małym szpitalem powiatowym, ale jest dobrym szpitalem, a będzie jeszcze lepszym.
No właśnie chciałam zapytać, Wystartowała Pani w konkursie ogólnopolskim z tak małą placówką. Duże szpitale też ubiegały się o tą nagrodę. No i jednak jesteście chyba drugą placówką w województwie, która uzyskała jakąkolwiek nagrodę w kraju.
Tak, oczywiście, dlatego że bardzo dużo robimy na rzecz pacjenta, na rzecz pracowników. Nie poprzestajemy na laurach. W ciągu tych 3 lat, jeszcze nie całych, zrobiliśmy bardzo dużo, kupiliśmy dużo sprzętu, wyremontowaliśmy cały szpital. Bardzo dużo pracowników zdobyła dodatkowe umiejętności. Mamy dobry wynik finansowy, kolejny już trzeci rok. Inwestujemy, w związku z tym mamy możliwość w zakupy sprzętu. Inwestuję w ludzi, co jest najważniejsze, potencjał ludzki, ponieważ pracownicy, którzy się nie dokształcają, zostają w tyle, a szpital jest taką dziedziną i medycyna, gdzie cały czas się trzeba uczyć. Więc i robimy bardzo dużo dla pacjentów, co jest zauważane właśnie na forach ogólnopolskich. Tym bardziej, że patronat objął Europejski
Europejskie Centrum Medyczne.
Centrum, tak, i Kancelaria Prezydenta.
Mhm.
W związku z czym ta ranga jest naprawdę, naprawdę wysoka.
Mhm, mhm. Ale przyjechała Pani nie tylko z certyfikatem i statuetką. Tutaj jest taka księga, którą pozwoli Pani ja zobaczę. Jest to Polska Gospodarka 2011 i w tej księdze Rzetelni w ochronie zdrowia znalazł się również Wieruszowski Szpital. Ja słuchaczom, którzy jeszcze nie wiedzą, przypomnę, że wieruszowska placówka była pierwszą w województwie łódzkim, która przekształciła się w spółkę prawa handlowego. No i teraz mogą Państwo pochwalić się takim wpisem. Co tutaj jest wyszczególnione?
Bardzo krótko opisany jest nasz szpital, działalność, którą prowadzimy, zdjęcia, cele zarządzania, misja naszego szpitala oraz zamierzenia. Więc tak w pigułce, ponieważ jest to bardzo ciężka i duża księga. Każdy szpital, który został nominowany, otrzymał certyfikat, musiał coś o sobie napisać, więc mieliśmy tylko 2 kartki papieru A4. Udało napisać się nam najważniejsze cele naszego szpitala i jak otrzymałam tą księgę w sobotę w Warszawie, rzuciłam okiem, to stwierdziłam, że nasz szpital w porównaniu z innymi firmami i szpitalami jest Bardzo dobry.
Nie bała się pani konkurować z dużymi placówkami?
Nie bałam się. Jest niewiele, niewiele rzeczy, których się w ogóle boję w życiu. Natomiast uważam, że trzeba próbować. Nawet jeśli się nie uda, to jest kolejne doświadczenie i można za jakiś czas poprawić. A ja uważam, że naprawdę nasz szpital, pomimo że jest mały, jest dobry, właściwie staje się coraz lepszy.
Wiem, że myślała pani tylko o certyfikacie. Przywiozła pani ze sobą tę piękną księgę, no i statuetkę. Liczyła pani na takie wyróżnienie?
Marzyłam o statuetce, dlatego że ona jest piękna, ale nie przypuszczałam, że będziemy tak wysoko ocenieni.
Mhm.
I jak prowadzący pan Krzysztof Ibisz mówił o tym, że certyfikaty dostaną wszyscy, a statuetki tylko ci najlepsi, więc ja sobie tak myślę w duchu, no dobrze byłoby, żebym przyjechała do Wieruszowa ze statuetką.
Ci najlepsi, tak.
I wtedy, kiedy wyczytano, że statuetkę wręczy prezes Rady Programowej, pan
Zbigniew Jarzyna.
Jarzyna, tak.
Mhm.
No więc byłam już bardzo szczęśliwa, że jednak to, o czym sobie marzyłam, to się stanie. Marzenia się spełniają.
Jak widać, się spełniają. A czy nadal Wieruszowski Szpital będzie starał się o kolejne nagrody i kolejne certyfikaty?
Oczywiście, ale mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia, bo żeby sięgać po te nagrody, to trzeba cały czas coś robić. U nas tak się dzieje w szpitalu. Nie przychodzimy do pracy po to, żeby posiedzieć czy siedzieć założonymi rękami. Mamy kolejne wyzwania i to dosyć takie duże, bo cały czas obiecuję rozbudowę bloku operacyjnego. Ona już się finalizuje, więc uda nam się rozszerzyć działalności. Nie mówię w tej chwili, żeby nie zapeszyć, jakie to będą. Natomiast będzie się dużo działo.
Ja tylko Państwu powiem, że gala odbyła się wczoraj w hotelu Gromada w Warszawie. Prowadził ją Krzysztof Ibisz i Aleksandra Szwed, a certyfikat Rzetelni w ochronie zdrowia dla pani prezes Euniki Adamus wręczył Zbigniew Jarzyna, przewodniczący Rady Programowej. Zarówno certyfikat, jak i statuetkę zobaczą Państwo na naszej stronie internetowej www.radiozw.com.pl. Ja już na tą chwilę dziękuję mojemu gościowi.
Dziękuję.
Gratuluję jeszcze raz takiego znamienitego wyróżnienia. Przypomnę tylko Państwu, że gościem Radia Ziemi Wieluńskiej była prezes Powiatowego Centrum Medycznego Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Szpitala Powiatowego w Wieruszowie, pani Eunika Adamus. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.